Ruszyła rewitalizacja Parku Sikorskiego położonego przy osiedlach Parkowym i Brzozowym w Mrągowie. Już za kilka miesięcy park zyska nowy blask, pojawią się w nim nowe ścieżki i wiele atrakcji. Zanim jednak opowiemy o szczegółach inwestycji, warto przypomnieć, jak długa jest historia starań o jej wykonanie. A wszystko zaczęło się dokładnie osiem lat temu.
Wiosną dwa tysiące czternastego roku udałem się do ówczesnego radnego tutaj z tego okręgu, pana Jana Fedusio, z taką propozycją, żeby w parku Sikorskiego zrobić siłownię na wolnym powietrzu, coś takiego jak jest przy Urzędzie Miasta, razem z placem zabaw dla dzieci, żeby mamy mogły sobie aktywnie wypoczywać, a dzieci bawić. Pan Jan po jakimś czasie oznajmił, że dobrym sposobem będzie, żeby to ująć jako zadanie w budżecie obywatelskim. Wtedy to była chyba druga edycja budżetu obywatelskiego. No to pan Jan zajął się sprawą papierologiczną, prawda, złożył dokumenty, żeby zgłosić zadanie. Ja się zająłem zbieraniem głosów na osiedlu parkowym tutaj od mieszkańców. Wszystko było fajnie, tylko że w tym roku z zadaniem w budżecie obywatelskim uczestniczyło też przedszkole Stokrotka i zespół szkół numer cztery. No i żeśmy przegrali z wieloma tysiącami głosów, jakie zostały oddane na tamte zadania.
Dariusz Papiernik już jako radny miejski nie poddał się i mimo wcześniejszej porażki doprowadził do budowy siłowni w tym miejscu. Później, idąc za ciosem, wymyślił, by park został zmodernizowany kompleksowo. Udało się przekonać ówczesne władze miasta do przygotowania projektu i postarania się o niezbędne dofinansowanie do inwestycji.
Wtedy było kilkanaście spotkań z projektantami, jak pamiętam. Dyskutowaliśmy, ustalaliśmy różne warianty, powstały dwa projekty. Z tych dwóch wybraliśmy jeden, który najmniej ingerował tutaj w środowisko, żeby to było tak najmniej betonowe. No i kolejny etap to było zgłoszenie do konkursu, żeby uzyskać dofinansowanie na, na tę inwestycję.
Niestety wtedy nie udało się pozyskać niezbędnych środków na kompleksową rewitalizację, choć później udało się z inicjatywy Dariusza Papiernika i Jana Fedusio wybudować w parku w ramach budżetu obywatelskiego plac zabaw. Mimo częściowego sukcesu Dariusz Papiernik nie odpuścił wcześniejszego pomysłu kompleksowej modernizacji parku, dlatego już u obecnego burmistrza Stanisława Bułajewskiego zabiegał o realizację projektu. Przełom nastąpił w roku dwa tysiące dwudziestym.
Bardzo często, bardzo często upominałem się, przypominałem, interpelowałem w sprawie Parku Sikorskiego. I na pierwszej sesji zdalnej Rady Miejskiej pan burmistrz wprowadził do budżetu zadanie zagospodarowania Parku Sikorskiego. I pamiętam, to jak dzisiaj pamiętam, było spotkanie z burmistrzem. Wtedy pan burmistrz Stanisław Bułajewski podszedł taki z uśmiechem, rozluźniony, mówi: a ten facet to ma szczęście. Ja mówię, o co chodzi, panie burmistrzu? No człowieku, ty masz takie szczęście. Ja mówię, ale cóż takiego się stało? No, no nic takiego, no byłem w województwie u marszałka i udało się Wygospodarować jakieś wolne środki i zgłosiłem ten twój park do realizacji. No to wtedy to już euforia, prawda, radość, że coś będzie się działo.
Sprawy szybko nabrały tempa, choć niezbędna była poprawa wcześniejszego projektu. Udało się to zrobić i pozyskać pieniądze na rewitalizację parku.
Było wiele, wiele niedociągnięć. Tutaj duży szacunek i podziękowanie dla pani Izy Połeć, że w krótkim czasie poprawiła projekt, doprowadziła do rozpisania przetargu. Tu chciałbym w tym miejscu chciałbym serdecznie podziękować dla byłego radnego, pana Jana Fedusio, za pomoc i zaangażowanie przy tej i wspieraniu mnie przy tym, tym zadaniu. Dla pani burmistrz, że zrobiła, zrobiła plan, doprowadziła do powstania planu, ale największe, największe zasługi i podziękowanie to dla pana burmistrza Stanisława Bugajewskiego, gdyż nie wiem w jaki sposób i w tak krótkim czasie udało mu się zebrać, zorganizować środki na zrealizowanie, no nie, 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 nie oszukujmy, to jest droga inwestycja i że to niespełna rok wyczarował na to w jakiś, nie wiem, sobie znajomy sposób zdobył te, te pieniądze.
Projekt pod nazwą Zagospodarowanie terenu parku imienia generała Władysława Sikorskiego na cele turystyczno-rekreacyjne zakłada między innymi wykonanie ścieżek zdrowia, przyrodniczej i historycznej. W parku mają pojawić się place sensoryczne, punkt widokowy, parkour park, siłownia zewnętrzna, zdroje wody pitnej, parkingi rowerowe czy interaktywne tablice informacyjno-edukacyjne.
W tej chwili są kładzone instalacje wodne i elektryczne i w zasadzie jest to początek robót. E, tutaj wykonawca twierdzi, że do końca września e, uda mu się to wszystko zakończyć. No i akurat dobry, dobry moment, żeby, żeby powiedzmy jeszcze w tym roku skorzystać z tego z całościowego tego placu jako całościowo zagospodarowanego i, i oddanego do użytku. Tu jest o tyle, o tyle dobrze wreszcie będzie miejsce w Mrągowie, że w którym będzie można spokojnie przyjść, spokojnie spędzić długo czas, bo będzie tyle atrakcyjnych miejsc, że w zasadzie dziecko, dziecko będzie trudno stąd wyciągnąć.
Koszt całej inwestycji to ponad trzy miliony złotych. Miasto na wydatki kwalifikowane całego projektu pozyskało aż osiemdziesiąt pięć procent dofinansowania.